Zapraszamy wszystkich. Naprawdę można znaleźć tutaj wielką wiedzę, inspirację i poznać wspaniałych ludzi.
To jesteśmy po spotkaniu Agile Poznań. Tematem było Value-Based Decisions. Naszym gościem był Łukasz. Marto, co znalazłaś dla siebie w trakcie dzisiejszego spotkania?
Co znalazłam dla siebie? Poza kubkiem i pyszną kawą w kafeterii tutaj obok. Ja znalazłam dla siebie bardzo ciekawe refleksje, wynoszę bardzo ciekawe refleksje i bardzo ciekawe spostrzeżenia dotyczące mojego backlogu, który wzięłam tutaj na warsztat i dotyczył on zmiany ścieżki zawodowej. Wyszły mi tu bardzo ciekawe rzeczy, te, które wydawało mi się, że są dla mnie niezwykle istotne. Te okazały się mniej istotne, okazały się właściwie prawie z wartością niektóre zerową, czyli z, nie mają żadnego wpływu na zaspokojenie potrzeb interesariuszy, które tutaj sobie zidentyfikowałam.
To, co wyszło istotne, okazało się mniej istotne? Hmm.
Natomiast niektóre mają tak wysoki priorytet, że no cóż, trzeba będzie zacząć od jutra, <laughs> a może nawet i od dzisiaj. Także wychodzę bardzo zadowolona, nauczyłam się fascynujących nowych rzeczy. Chłonę teraz w trakcie właśnie zmiany ścieżki zawodowej całą wiedzę, cokolwiek, co pomaga przy zwinności, przy mierzeniu, przy wyciąganiu priorytetów, więc jestem bardzo zadowolona.
To ja jestem zadowolony, jak takie zmiany i to w prywatnym życiu i się ten... Okazało, że intuicja, intuicji można pomóc, to już mam plus pięćset, plus pięćset do karmy, jutro nie będzie korków w ogóle, jak będę wracał. A tobie bardzo dziękuję, że ci się chce to organizować.
O, tego ci właśnie, tego ci właśnie życzę. Dzięki, super. Dzięki, Marta.
Ja też.
To może wyjdzie coś jeszcze lepszego. Bo tego z kowidem nie nagrywaj.
Tak.
No dobra, słuchajcie.
No i teraz uwaga, jest lekka zwiecha. <laughs> I będziemy nagrywali jeszcze raz. <laughs> Okej. Zobaczcie. Tak byłoby najlepiej. Och nie! <laughs> Właśnie.
Się nagrywamy jeszcze raz?
Tak.
Pozdrowicie.
<laughs> Pozdrawiamy jeszcze raz.